Bonjour kochani, dzisiaj mamy dzień trzeci, czyli jest niedzielka. Stylóweczka wygląda tak, że założyłam sobie rajstopki, bo jest chłodno, do tego taka sukienka na Emily w Paryżu. I dzisiaj ogólnie mamy plan, żeby po prostu pozwiedzać miejsca z Emily w Paryżu. Wiecie, ogarnąć łuk triumfalny, mam nadzieję, że uda się Panteon, ogólnie całe Montmartre, kupić pamiątki, zobaczyć, gdzie Emily mieszkała, gdzie pracowała, ten słynny ogród, słynny park, także dzisiaj troszeczkę mamy zwiedzania. Oczywiście mój płaszczyk. Pokręciłam sobie dzisiaj też włosy na wałki. Powiem wam, że dzisiaj już jest dosyć chłodno, a ja założyłam sobie sukienkę. I idziemy, jest niedzielka i tutaj u nich też jest bardzo dużo znowu rozłożonych targów. Mam wrażenie, że nawet więcej niż było wczoraj. To u nich chyba sobota i niedziela to taki typowy dzień handlowy, bo tutaj każdy właśnie chodzi po tych targach i no wiecie, można kupić tak naprawdę wszystko.
Nawet niektóre ulice są zamknięte, żeby targi mogły się rozwiązać.
Tak, dokładnie tak.
Dobra. Mogę brać?
Dzisiaj mamy magdalenki pistacjowe. Kuba ma jakiegoś un croissant amadon.
Jakie to jest ciężkie, ty.
I tutaj mamy, słuchajcie, to jest...
Chorizo z mozzarellą, suszonymi pomidorami, chili
Tak, to jest jak?
Ciekawe.
A ja mam flat white, a Kuba ma cappuccino, plus wzięłam też takiego nowojorskiego rollsa i on właśnie mówiłam wam, że to jest takie trochę ala nadzienie jagodziane z borówkami.
Ale to jest pistacjowe?
Magdalenki.
To czuję taką białą czekoladę.
Co? Nie, to jest krem pistacjowy.
Tak? Będzie estetycznie tak szczerze. O, już się wylewa. Spora ilość nadzienia.
Mhm. Robimy test. Trochę jak taka nasza polska jagodzianka, chociaż nasze polskie jagodzianki są lepsze.
Widzicie tą ilość nadzienia?
Bardzo dobra. Mhm.
Smakuje ci?
Jesteśmy już po śniadaniu, byliśmy w Bomi. Dzisiaj troszeczkę zaszalałam, bo tak jak widzieliście, wzięłam tego New York Bake Rollsa i Cóż ja mogę powiedzieć? No smakował tak trochę jak polska jagodzianka, ale polska jagodzianka mimo wszystko jest lepsza. Ale był bardzo dobry, bardzo się tym najadłam, bo był też dosyć... Chociaż nie, nie był za słodki, więc się nie zasłodziłam. Do tego dzisiaj wzięłam flat white. Plus wreszcie spróbowaliśmy pistacjowej magdalenki. Bardzo chciałam. I jeszcze poluję na crème brûlée. Kurde, bardzo bym chciała spróbować. Może nam się uda dzisiaj w Pink Mamie.
Pink Mamo.
Bo idziemy dzisiaj na e, obiad, kolację do Pink Mamy. I do...
trzydzieści euro zostawimy od osoby, masakra.
Raz się żyje. We're in Paris. So yeah. Dobra, i co do tego, wzięliśmy jeszcze taką bułeczkę. To był kawałek chleba z chorizo i z mozzarellą. I wzięłam to też i ja, i Kuba. I teraz możesz powiedzieć, co ty i co. Podsumowując, bardzo dobre było.
Tak, no to ja wziąłem właśnie tak samo to chorizo, trochę słabo, bo akurat to, które ja jadłem, miało wiele mniej nadzienia niż Magdy, ale ogółem było bardzo spoczko, najadłem się. E, wziąłem jeszcze do tego tą magdalenkę pistacjową, bardzo dobra, tylko że bardzo mała jak za osiem złotych. I jeszcze do tego wziąłem takiego innego croissant, on był taki spłaszczony croissant, e, posypany cukrem pudrem i w środku była jakaś, nie miało nadzienia, ale było widać, rybka jest zielona.
Czekaj. Szybko, szybko.
Był jakiś czuć było, że inaczej jest trochę zrobiony niż e, zwykły croissant. To ciasto było cięższe, było takie namoczone czymś. Był przepyszny i bardzo syty. Ciekawy bardzo. Bardzo polecam, jeśli ktoś będzie miał okazję. On się trochę inaczej nazywa, nawet nie wiem, czy to jest croissant, ale jest z takiego ciasta zrobionego. Nie wiem, bardzo ciekawe. Bardzo polecam, jestem bardzo zadowolony. I cappuccino.
No. Także jest git. A teraz gdzie idziemy? Idziemy teraz na szlak Emily w Paryżu.
O.
I będziemy, teraz zmierzamy dokładnie do jej mieszkania, potem do ogrodów luksemburskich. I później już po kolei agencja.
Myślisz, że tam będzie? Ha, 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 ha.
Haha. Nie, ona jest teraz w Rzymie. Mam nadzieję, że wybierze Marcelo albo wróci do Alfiego, chociaż Alfie na nią nie zasługuje. Znaczy nie, ona nie zasługuje na Alfiego. Alfie, <laughs> Jezu.
A to nie miał być Gabriel? Nie, że nie lubimy Gabriela?
Ga, ga... Ja nie lubię Gabriela, I'm so sorry, ale Gabriel mnie tak irytuje. On jest po prostu takie flaki z olejem.
Daj na mnie kamera. Kiedyś lubiłem imię Gabriel, dopóki Magda mi nie pokazała tego serialu, już nie lubię.
<laughs> Tak.
Szczerze.
I słuchajcie, jeszcze dzisiaj chciałabym zobaczyć to Le Moulin, Moulin Rouge, jeżeli dobrze to mówię, katedrę, katedrę Notredame, Panteon, łuk triumfalny, także dzisiaj jest bardzo dużo ogólnie rzeczy, a jest dosyć zimno.
Czerwony młyn. Dużo chodzenia jak na to, jak jest zimno na dworze, niestety, no nie dopisuje pogoda. czternaście stopni, kurde, mi nawet wpaść, no, pod koniec września to jest dosyć zimno i tak. Mi to się kojarzy takie dwadzieścia stopni może?
Tak, i jeszcze w ogóle ubrudziliśmy, ja mam tutaj uwalony płaszcz cały, nie wiadomo czym.
Uuu.
Kuba też trochę kurtkę, ale u niego to tak nie widać.
U mnie zeszło praktycznie, roztrzepałem.
Mam nadzieję, że to zejdzie.
Nie wiemy gdzie i kiedy.
Upiorę to w Krakowie. Patrzcie, tutaj mamy w ogóle dom orchidei, to jest e, rej dla mojej mamy. Trochę przez szybę mało widać, ale tak. Idziemy jednak teraz do katedry Notredame, bo będzie szybciej i stamtąd pójdziemy do domu Emily.
Patrzcie, w ogóle znaleźliśmy taki ala, ala kwieciarni, ale taki mały targ, taki domek. Gdzie są właśnie kwiatuszki, aniołki do ogrodu i patrzcie, mamy meliskę do kupienia, to będzie oregano i różne takie jakieś ziołka, tutaj mamy lawendę, tutaj jest jeszcze chyba miętę widzę. Mamy też rozmaryn i są piękne kwiatuszki w ogóle, patrzcie. Przesłodko to wygląda. Zmierzamy teraz jeszcze przed Noterdam do Sainte-Chapelle. To jest taki kościół, a że dzisiaj jest niedziela, no to chciałam zobaczyć, jak to wygląda, ale w ogóle widzę, że jest taka bardzo duża brama przed tym, piękna. W ogóle wiecie co? Mam tak y, zawiązany płaszcz, żeby nie było widać mojej torebki. I ludzie się patrzą i mam wrażenie, że myślą, że ja coś zaraz wyjmę spod tego płaszcza albo że jestem jakaś niebezpieczna, a ja po prostu chronię swoje rzeczy. No, pokażę wam, jak to ładnie wygląda. Kuba zobaczył na mapie, na Google Maps jakiś kąt Szekspira i idziemy to obczaić. W ogóle teraz tutaj, o, za tym drzewem jest Notredame, byliśmy. Nawet spotkaliśmy polską wycieczkę i posłuchaliśmy trochę.
Też z tu przychodziliśmy raz.
O, tutaj mamy kąt Szekspira. Nie wiem, co to dokładnie, o co tu chodzi, ale jest. Ale jakaś jest spora kolejka nawet. Przed nami jeden wielki Panteon.
Ciężko.
Kochani, jesteśmy przed restauracją Gabriela. Yy, I chciałam zrobić zdjęcia, ale jest kolejka do zdjęć, także zaraz coś tu ponagrywam.
Gabriel. Znaczy kolejka, ta kolejka nie istnieje właśnie, to jest najgorsze.
No tak, no te dziewczyny sobie robią sobie zdjęcia, nie będę im teraz przeszkadzać, ale ogólnie kilka ludzi tutaj jest, żeby sobie zrobić zdjęcia. Jesteśmy już w tej okolicy, gdzie właśnie Emily miała mieszkanie, gdzie Emily chodziła do restauracji Gabriela i tak dalej, także myślę, że chwilę poczekamy. Śladami Emily w Paryżu. Nowa wycieczka. Jesteś zdziwiony, ile jest osób, prawda?
Bardzo. Myślałem, że ten serial oglądało dziesięć osób.
No chyba zwariowałeś, to jest na skalę światową, co ty gadasz? Oglądam od początku po francusku. <laughs> Patrzcie, to jest ta fontanna z Paryżu. Tam mamy jej drzwi, jak widzicie, ludzie sobie robią zdjęcia, także oczywiście też, że zaraz zrobię sobie tam zdjęcie.
Jesteśmy teraz w ogrodzie luksemburskim, gdzie Emily poznała Mindy, kiedy ona zajmowała się jakimiś dzieciakami francuskimi. No i na którejś tutaj z tych ławeczek. Jestem ciekawa, czy w ogóle ktoś na przykład wyrył jakieś coś, że tu siedziała Emily, albo jest jakaś plakietka. Jest opcja, bo teraz widzę, że wszystko jest zaznaczone nawet na Google Mapsie, jest zaznaczone, gdzie jest Emily's apartment i tak dalej, <laughs> także wszystko jest tutaj możliwe. Ale ogólnie, no, powiem wam, że też jesienią też to robi wrażenie, ma swój klimat, bo jednak właśnie jest tak pięknie jesiennie, liście już opadły i wydaje mi się, że ławka Emily jest tam, bo tam jest dużo osób. Się coś dzieje, jakaś orkiestra, Kuba, patrz! O wow, może jakiś koncercik. I zobaczcie, mimo tej pogody, która no nie ma słońca, nie jest jakaś zachwycająca, jest przepięknie, jest naprawdę bardzo zadbany i jest bardzo dużo ludzi wbrew pozorom. I zaraz przejdziemy się jeszcze, zobaczymy, jak jest tam dalej. Idziemy teraz na pumpkin, prześwietliło, na pumpkin spice latte do Starbucks w Opera Garnier.
Starbucks Coffee. Bye.
Zmierzamy dalej, w tym momencie idziemy do Starbucksa, do najpiękniejszego Starbucksa w Paryżu, czyli do Starbucksa w Operze Garnier.
dwa pięćdziesiąt chyba.
Wszędzie dwa pięćdziesiąt, no tam też było dwa pięćdziesiąt.
To nie, dwa dziewięćdziesiąt.
A. Musimy też spróbować makaronika francuskiego.
Dwa złote taniej się.
Co to by było za wyjazd do Paryża, nie, nie próbując makaroników i bagietki. Musimy też wziąć taką bagietkę, normalnie spróbować sobie gdzieś.
A i w ogóle jest mi ktoś w stanie powiedzieć, w sensie, bo ja już nie chcę tak, tak jak taki Polak narzekać ciągle na cenę i tak dalej. Ale jakby, o co chodzi z tymi makaronikiem? Dlaczego akurat one są takie drogie? W sensie jakby to jest kawałek ciasteczka małego i on kosztuje dwanaście trzynaście złotych. To jest bardzo małe.
No ja na przykład podejrzewam, że to dlatego, że nie jest łatwo je zrobić. W sensie, że podejrzewam, że żeby to ciasto było takie właśnie mega kruche i tak dalej, to że to musi być jakaś taka specjalna mikstura. Kochani, robimy test Pumpkin Spice Latte w najpiękniejszym Starbucksie w Paryżu. Kuba nagrywa test na Reelsa i u mnie też taki znajdziecie. Zobaczcie w ogóle, jak to jest pięknie. Są takie piękne żyrandole, aniołki. Przepięknie jest.
Jesteśmy pod Le Moulin Rouge. Emily była tutaj na jakiejś jumprezie z Mindy. To możecie kojarzyć tą miejscówkę. Kupiliśmy makaroniki dwa, gdzie no musieliśmy. Stwierdziliśmy, że to jest must have i jeden jest o smaku tiramisu, a drugi jest o smaku Kinder Surprise, także będziemy zaraz robić taste test. Zakupiliśmy makaroniki, będziemy teraz robili ich test. Słuchajcie, zmierzamy teraz też na La Maison Rose i na, do Bazyliki, na najwyższy punkt widokowy w sumie w Paryżu. Ale dobra, robimy teraz teścior. Proszę bardzo, to jest smak Kinder e, Surprise. Zobaczcie, to jest cały widok z Bazyliki Świętej. Przepięknie, na cały Paryż. Dosłownie myślę, że teraz moją ulubioną dzielnicą będzie Montmartre. Patrzcie, za nami jest drugi, za nami jest drugi punkt widokowy. I tutaj Kuba powiedział, że są widoki na jakby Paryż, w sensie na te wsie pa- z Paryża, tak?
Znaczy, no ja nie wiem, czy tam się, ale no chodzi o to, że tutaj to jest już druga strona Paryża, no tam nie jest już tak dużo, nie?
Kuba tak powiedział.
Nie zostało tak dużo.
Ładnie, bardzo ładnie. W ogóle chcieliśmy kupić kłódkę i mam nadzieję, że jeszcze kupimy, ale siedem osiem euro. Drożir, drożir. Tak mi się tu podoba, że tu bym jeszcze z chęcią trochę dłużej została. Naprawdę jest przepięknie.
No, no, ale jesteśmy umówieni do Pinkmammy na osiemnastą piętnaście, więc niestety nie mamy dużo czasu.
Więc lecimy. Patrzcie, jakie piękne zeszyty, tylko że siedem euro. siedem trzydzieści.
Kochani, kończymy dzisiaj niedzielkę, właśnie wracamy do domu, byliśmy w Pinkmammie. Jutro trochę zmieniliśmy plan na jutro, ale to powiemy wam dopiero jutro. Ja dostałam takiego skurczu z jakimś urazem w lewej nodze, że ledwo idę. Mam nadzieję, że jak rozmasuję to w domu, to będzie lepiej. Także do jutra. Dzień dobry kochani, witamy się w poniedziałek. Ja już jestem gotowa. Pokręciłam sobie wczoraj na noc włosy. Trochę piże mi wyszły. Outfit dzisiaj bardzo klasyczny, czarne jeansy i taka, taki ala biały golfik. No i oczywiście na to założę płaszcz. I teraz lecimy na śniadanko do Bomi. Potem mamy dzisiaj zarezerwowane zwiedzanie grobu Napoleona i Muzeum Armii. Potem lecimy szybciutko na Panteon. Jeszcze wcześniej chcieliśmy przejść na most.
Co? Nauk triumfalny.
Potem lecimy na Łuk Triumfalny. Zawsze mylę są te dwie rzeczy, nie wiem dlaczego. I przed jeszcze Muzeum Armii chcemy wejść na most, zrobić sobie taką fajną fotkę pamiątkową. I lecimy dzisiaj też na Montmartre, dlatego że tak wczoraj nam się bardzo spodobało i wczoraj w końcu nie zdążyliśmy kupić pamiątek, więc dzisiaj to robimy. Bonjour! Dzisiaj, słuchajcie, mamy poniedziałek, tak jak wam wcześniej mówiłam. I lecimy teraz do Bomi na śniadanko. I mieliśmy ogólnie odebrać sobie taki darmowy kupon, który chyba nie działa, bo nam nic nie przyszło na maila. Więc dzisiaj bierzemy sobie e, tost albo kanapkę jambon na pół.
Tak.
Ona jest przepyszna. I ja też chciałam spróbować e, malinowego croissanta. Zawsze jak mówię croissant, czuję, że to jest sponiewieranie tego słowa. I do tego kawusia. Ale dzisiaj jest cieplej, kochani. Wygląda, jakby było chłodniej, ale dzisiaj jest cieplej. Ale pokazuje na aplece, że jest dwadzieścia dwa stopnie.
To jest niemożliwe.
Jest możliwe.
Może temperatura drogi ma dwadzieścia dwa.
Asfaltu. Macie, dzisiaj mamy Dzień Chłopaka w Paryżu. Wyjątkowy dzień. <laughs> I Kuba sobie wybrał, słuchajcie, figurki z Lego. <laughs> Zamiast jakiejś paryskiej pamiątki to chciał figurki z Lego. Więc no, będziesz, będziesz miał cały prezent z Lego. A śmiałam się, wiecie dlaczego? Bo w domu w Krakowie czeka na niego na taki będzie spóźniony Dzień Chłopaka. I on się domyślił, co dostał normalnie. I powiedział, że będzie miał cały prezent z Lego.
Ma charakterystyczny kształt, nawet nie trzeba było trząść pudełkiem. Ale tak.
No nie miałam jak tego inaczej przewieźć, dlatego nawet zapakowałam w czerwoną torebkę, żeby nie było prześwitywało.
Akurat.
Więc no, domyślił się.
Przechodzimy teraz przez most Aleksandra. Mogliście go widzieć w Emily w Paryżu. Piękny jest. A za mną teraz będzie widać wieżę Eiffla. W ogóle teraz tak próbujemy dostać się do galerii Diora, bo wszystkie bilety online były zarezerwowane. Kuba spróbuje się dogadać, czy po prostu jest opcja, żeby nas dzisiaj wpuścić i poczekamy normalnie w kolejce stacjonarnie. Mam nadzieję, że tak, bo bardzo bym chciała zobaczyć, a przed nami jeszcze dzisiaj Muzeum Napoleona.
Napiszę, że from Poland.
Mhm. Udało nam się wejść do galerii Diora. Przepięknie jest. Wstęp tutaj kosztował na zniżce z dowodem dla nas dziesięć euro za osobę, także no,
Nieźle, no.
trochę drożej. Kuba w tamtym roku powiedział, że płacił osiem euro.
Tak, tylko że my zamawialiśmy przez internet i nie wiem, czy można... Może przez internet jest taniej.
A może jest... A może.
Kupiliśmy bagietkę. Kosztowała euro dziesięć. Zobaczymy, czy jest dobra. To nasza pierwsza bagieta Parissienne w życiu, więc spróbujemy.
W życiu.
Pachnie dobrze.
Ja, jak pieczywo, nie? Ogółem.
No. Słuchajcie, zadziwię was. Smakuje jak bagietka. Dobra.
Dobra. Jak na zwykłe pieczywo. Ale dobra.
Mhm.
Że jakbym na przykład sobie z tym zrobił w kan kanapie w domu, to było przepyszne.
Jesteśmy w sklepie i leci Tini. To jest chyba Fit Tini.
Bo się... O kurde. Tak ma...
Tak.
Oj, oj, oj. Bo ja nie wiem, jak to ma działać za bardzo.
Mhm. Dobra, co?
Nie wiedziałem, czego się mam spytać. Widzisz, a ty mówisz, że nie chcesz tutaj przychodzić.
No.
Tak pięknie jest.
Zaraz wracamy z Montmartre, jest jakoś po dwudziestej, ale jest tu przepiękna w ogóle atmosfera.
To ulubiona dzielnica.
Tak. I już jutro wracamy. No, trochę szkoda, bo no jest tutaj przepięknie w ogóle. Trochę jeszcze teraz padało. Schowaliśmy się w takiej włoskiej knajpce i tam w ogóle zrobił nam pizzę pra prawdziwy Włoch, bo to było na, na, on był na sto procent Włochem. Dodatkowo jeszcze wzięliśmy ma makaron e, z mięsem z kurczaka, mm, plus dodatkowo do tego tak, jeszcze to było z pieczarkami i do tego był crème brûlée.
Creme brulee.
No przepyszne, przepyszne było. I w ogóle Montmartre ma taką, ma tak cudny vibe, że, że hit. Aż się nie chce wracać. Dzień dobry kochani, witam się z wami we wtorek. Dzisiaj mamy pierwszego października i wyjeżdżamy już z Paryża. W tym momencie właśnie jesteśmy spakowani, ogarnęliśmy już pokój, bo zaraz musimy go oddać. Zostawimy jeszcze na chwilę bagaże na recepcji i lecimy na śniadanko, potem lecimy na łuk triumfalny, wracamy po bagaże i lecimy na ostatnią, no nie, nie powiem, że obiad do kolacji, bo obiad do Eastmamma, żeby sprawdzić mniej więcej jak to wygląda. Także no, taki jest plan. Tu już prawie wszystko ogarnięte. Pakujemy ostatnie rzeczy. Trochę smuteczek, szybko minęło. Ostatni raz Wam pokażę nasz widok za okna. Uważam, że naprawdę mieliśmy fajny. Gdyby tutaj tylko było troszkę cieplej, bo dosyć chłodno jest, to byłoby super. W ogóle, zobaczcie, mieliśmy tak blisko stację metra, a nie skorzystaliśmy ani razu z komunikacji miejskiej w ogóle. Wszystko i wszędzie chodziliśmy na pieszo. Idziemy na śniadanko do Bomi. Dzisiaj się najemy za wszystkie czasy.
Taki jest plan. Mamy darmowy croissant and americano. Albo espresso.
Tak, dlatego że jeśli wiecie lub nie, to w Bomi e, to jest taka sieciówka, tutaj są trzy miejscówki w Paryżu.
Tak.
Ale fun fact, nie wiem czy wiecie, Paryż jest wielkości Radomia.
Nawet mniejszy podobno.
O, nawet mniej.
A jest tam więcej ludzi niż w Warszawie. Bardzo ciekawe.
Tak, i co chciałam powiedzieć, że w Bomi jest coś takiego, że jeżeli kupicie u nich coś, dostajecie taki kod Q R do zeskanowania i piszecie im opinię na Google. I wtedy przychodzi wam na maila kod Q R na darmowy croissant i kafe americano albo espresso do wyboru.
Tak.
Także bardzo spoko opcja.
Tylko jeśli chcielibyście to zrobić, to pamiętajcie, żeby to zrobić tak jakby z dwudniowym wyprzedzeniem, bo nam przyszło dopiero na drugi dzień tak naprawdę od wpisania.
Jak najszybciej. Tak. No, my dzisiaj mamy jednego darmowego croissant i kawę. Szanowni Państwo, dzisiaj był bake rolls o smaku, trochę bym powiedziała Ferrero Rocher. I wzięliśmy go, był przepyszny i był ulubiony croissant Kuby, czyli ten taki trochę...
Ale pewnie wtedy lepiej smakował, muszę przyznać.
Ale jak ci smakowało śniadanko?
O Jezu, ogółem no to było przepysznie. Przepysznie słodko, słono, ale no przede wszystkim się strasznie najadłem. Jaka piękna ta.
O, rzeczywiście, przepiękna. I też bardzo smakowało, odebraliśmy sobie darmowego croissant i americano.
Tak.
Co prawda nie lubię americano, bo jest bardzo mocne. O, jakie ładne pocztóweczki. Kochani, dotarliśmy pod łuk. Okazało się, że kasy są zamknięte, przynajmniej tak Kuba mówi, i że nie można wjechać na górę windą, więc szkoda, bo jednak po śniadanku do Bomi od razu się udaliśmy tutaj, żeby właśnie zobaczyć cały widok. No ale trudno się mówi, chociaż zobaczyliśmy, ogólnie robi wrażenie, jest ogromny, jest przepiękny, no i jak zawsze jest pełno wy-, wyrytych jakichś aniołków fajnych, więc cieszę się, że chociaż mogłam go zobaczyć.
O, szkoda, że nie było wjazdu.
Wyobraźcie sobie, że mamy takie szczęście, że dowiedzieliśmy się w tym momencie, że dzisiaj tylko jest zamknięty łuk triumfalny i wjazd. Tylko dzisiaj. A teraz idziemy do Eastmamma na obiad.
Eastmamma.
Kochani, odebraliśmy walizki i jeszcze stwierdziliśmy, że posiedzimy sobie chwilkę, bo samolot mamy dopiero dziewiętnasta pięćdziesiąt i pójdziemy na kawę. I poszliśmy na kawę do manufaktury kawy i słuchajcie, tutaj normalnie wyrabiają kawę i na rogu, dosłownie dwie minuty stąd, wyrabiają czekoladki. Dostaliśmy prawdziwą czekoladę. Tutaj jest napisane, patrzcie. Czekolada gorzka, czarna, oryginalna, Madagaskar siedemdziesiąt pięć procent. I ta kawa, powiem wam, że to jest naj-, najlepsze cappuccino chyba, które piłam w życiu. Czuć całkowicie inny posmak. Pyszne, co nie?
To jest coś innego w ogóle. Widać, że ci ludzie jakby człowiek pracuje, pracuje w ogóle pasjonuje się kawą.
Tak, pan nam opowiadał, jakie mleko, jaki smak. No widać, że to jest ktoś, kto się bardzo tym interesuje na co dzień.
Tak. Że w ogóle jakby jak pewne nuty połączenia smakowe do siebie pasują i tak dalej, dlaczego jest tak i tak.
Tak, to prawda. Naprawdę genialny człowiek. My już jesteśmy po odprawie i słuchajcie, lecimy do Warszawy. Trochę się stresuję. Dzień dobry, moi drodzy. Mamy środę, drugiego października. Kawa jest, bajgiel jest. Lecę na zajęcia, nawet nie spałam.